Ziomeczki, witam was na moim kanale, a dokładnie mm, chciałam wam powiedzieć, że ym, może kwietnia dwudziestego któregoś będę wam pokazywać, gdzie robimy z moją siostrą ym, jakby do pokój z Sheina. Jak wiecie, że to jest aplikacja, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Yy, no i tak, chciałam wam powiedzieć, że w ogóle mamy duży pokój i już z Wer- moją siostrą zaczęliśmy trochę robić tu. U góry tam mamy mm, trochę rzeczy z Sheina. Yy, zamawiamy, zamówiliśmy kolejny, yy, jak wy wiecie, mm, jak to się nazywa, mm, paczkę. Yy, I teraz właśnie mm, będziemy czekać, dwudziestego będziemy zamawiać i któregoś wam pokażemy już, jak przyjdzie nam paczka, będę nagrywać haul oczywiście. Ym, I tam mamy mm, trochę rzeczy też, fakturki, mm, takie wiecie, mm, rzeczy. O, właśnie mam na sobie teraz piżamkę, taka się prezentuje, tak się prezentuje. Tu i tu mamy spodenki. Też mam z Sheina właśnie. I tam mamy szafę, a tu jest nasz piesio. Zadanciu. Tam se siedzi. No i chciałam wam powiedzieć właśnie, że bardzo was pozdrawiam i dajcie łapkę w górę i jak będzie dwadzieścia łapek w górę, nagrywam wam, jak pokazuję wam, jak wiecie, Sheina w naszym pokoju. Tylko musimy jeszcze zamówić taki L E D albo napis Shein, żebyśmy napisali na drzwiach i można tylko tu w maseczkach chodzić, bo jak wiecie, jest w U S A y, sklep Shein y, i właśnie chciałam wam powiedzieć, że sklep Shein y, się rozwija tam w ogóle ten, a my zamawiamy z paczki, bo nie jesteśmy w U S A, bo byśmy gadali inaczej i jak widzicie te kartony, co tam są, musimy je w ogóle wyrzucić i tam będą nasze okulary, nasze torebki i tak, dlatego zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!